23, Marcel Złomańczuk z 70, Maksim Kwencar 77, Jakub Karbownik i 95 Michał Klec. Nie decyduje się użyć gwizdka. Miłosz Kutyła odzyskuje piłkę. Rzutka w pole karne, Paluch głową. Lekko zgrywa, może można było pokusić. Złomańczuk. Klec. Piłka w pole karne. Centra i ratuje wślizgiem tuż z linii bramkowej zawodnik Świdniczanki Futa. Jeszcze do tego sędzia odgwizdał przewinienie. A tym razem na przeciwległe skrzydło, na stronę lewą do Zubera. Zuber dobrze odegrał do Brzozowskiego. Brzozowski wpada w pole karne. Mija przeciwnika. Ma przed sobą bramkę. Nie udaje mu się niestety zakończyć tego celnym strzałem, ale dobra akcja, dynamiczna akcja Świdniczanki, że ta para lewo-skrzydłowych jest groźna. Teraz dobra piłka prostopadła. Korbecki! Korbecki mija jeszcze bramkarza Sochę i zdobywa bramkę, zdobywa prowadzenie dla zespołu Chełmianki. Przysnęła nieco obrona Świdniczanki. Długa piłka prostopadła, znalazł tam lukę w bloku defensywnym gospodarzy i Korbecki. Piłka w aucie. Rzuca szybko Brzozowski. Paluch teraz. Już jest w polu karnym. Oddaje piłkę. Ależ teraz była groźna sytuacja dla Świdniczanki za sprawą Michała Palucha. W Świdniku już pokazuje Bayer, w jaki sposób będzie wrzucał. Już przed polem karnym Kutyła. Uderzenie Miłosza Kutyły! Trafia do bramki Grzywaczewskiego sprzed pola karnego Miłosz Kutyła. Szybka odpowiedź gospodarzy. Po stałym fragmencie gry wybijają piłkę przed pole karne gracze Chełmianki. Gdzie go? No właśnie, Michał Koźlik, kapitan Świdniczanki. Przed niesportowym zachowaniem, przed komentowaniem decyzji arbitra. Teraz Korbecki sprytnie oszukał Sikorę. Rozpędza się, ale w stronę tutaj narożnika, gdzie odbiera mu piłkę udanym ślizgiem Koźlik. Pokrzykuje teraz na swoich partnerów, że można było lepiej to rozegrać. Tracą piłkę Świdniczanie. W dobrej pozycji Krystian Mroczek, ale strzał ląduje w rękach Pawła Sochy. Korbecki z rzutu wolnego, dośrodkowanie. Tam świetnie znalazł się Maksim Kwencar złożył się do strzału głową. Niestety piłka mija bramkę. 0-2. Teraz wracamy na boisko. Mroczek. Dobra piłka do Korbeckiego. Kontra Chełmianki. Korbecki oddaje do Mroczka. Mroczek. Zablokowane to uderzenie przez Koźlika. Rosły obrońca Świdniczanki sporą część bramki zasłonił wślizgiem i piłka nie znalazła drogi. Jeszcze Chełmianka. Piłka już w polu karnym. Znowu Mroczek. Oddaje przed pole karne, tam Piekarski. Niestety fatalnie spudłował. Z autu Michał Paluch. Można było to chyba trochę spokojniej, chociaż Kosior! Kosior z woleja, proszę państwa! A jednak trzeba było szybko właśnie tutaj zaskoczyć defensywę Chełmianki. Paluch, asysta z autu do Kosiora, ten z powietrza obija słupek, ale od wewnętrznej strony pokonuje Jakuba Grzywaczewskiego. I mamy 2-1 dla Świdniczanki. Zuber przedłuża to podanie do Sikory, który mija z wodem takim technicznym przeciwnika. Zdobywa kilkadziesiąt metrów, strzela! I strzał mija bramkę Jakuba Grzywaczewskiego. Koźlik na drugą stronę, długa piłka do Kosiora. Kosior głową. I piłka w rękach Grzywaczewskiego na prawej stronie. Cichocki, długa piłka w pole karne. Tam główkuje obrońca, dopada do piłki Karbownik dla gości. I także dochodzi do strzału głową. Znowu przy piłce Korbecki, wrzuca piłkę. Jeszcze tam Kasprzyk. Znalazł się Korbecki. Zagranie Korbeckiego do Mroczka. Mroczek tyłem do bramki, oddaje strzał z powietrza.
Napomnienie żółtą kartką w zespole gospodarzy. Napomniany zawodnik oznaczony numerem 22 Miłosz Kutyła.
Gorąco w polu karnym Świdniczanki, próbował oddać strzał Karbownik. Zablokowany ten strzał, ale przy piłce utrzymała się Świdniczanka. Tempa przy każdym koźle. Teraz Karbownik do Zmorzyńskiego. Kolejna dobra wrzutka tego zawodnika. Z dobrej strony prezentuje się dzisiaj oznaczony numerem 13 zawodnik. A teraz strzał Korbeckiego. Paweł Socha do spółki z obramowaniem bramki ze słupkiem. Bartosz Bajer.
Niestety wybijają piłkarze Świdniczanki. Teraz Kamil Sikora nie trafił ślizgiem. Rozpędza się Korbecki. Przebiegł już sporo metrów. Wpada w pole karne. Uderza Paweł Socha, broni nogami. Świetna sytuacja. Próbował zaskoczyć w krótki róg. Paweł Socha rzucił się już, można powiedzieć, w przeciwną stronę. Raz łapał Kutyłę, który chciał uruchomić Sikorę i sędzia puszcza grę. Sikora wpada w pole karne. Strzela słupek! Niestety. Bardzo dobra kontra Świdniczanki. Dystans taki, że może się Bayer pokusi. Jednak ostrzał, jednak centra. Nie dochodzi tam Futa, główkuje. Piłka trafia do Zubera. Ale nieudany strzał doświadczonego zawodnika. Rzut rożny. Może tym razem. Dośrodkowanie. Mija piłka. Wielu zawodników. Dopada do niej Filip Koper. Jeszcze Futa. Oho, tam coś się dzieje. Agresja ze strony piłkarzy w czarnych koszulkach. Bardzo nabuzowany tam Fryderyk Misztal. Sędzia pewnie wszystko dobrze widział. Wkroczył też sędzia asystent tutaj, żeby uspokoić zawodników. Sędzia najpierw przerwał to spotkanie, a żółtą kartką ukarał chyba prowodyra całego zajścia tutaj. Zdaniem sędziego Kozuba winny temu zamieszaniu jest Filip Koper. Wodów jeszcze przy piłce Miłosz Kutyła. Jeszcze uruchomił Dawida Brzozowskiego. Dawid Brzozowski sprytnie, sprytnie nie spieszył się z oddaniem piłki, a sędzia Seweryn Kozub kończy spotkanie.
Ostatni gwizdek sędziego, derby dla Świdniczanki. Świdniczanka Chełmianka w dniu dzisiejszym.